Naprawdę nas ta randka zbliżyła.
Co ci tak ciężko? Siadaj.
Wiesz, ja ci powiem, dlaczego cię nie wybrała. Bo dałeś dupy, mój drogi. A wiesz, kiedy dałeś dupy? Jak wybrali cię na randkę Dona y, z Krzysztofem. Ty zrobiłeś taką minę, że aż mnie się głupio zrobiło.
Czeka was niezapomniana randka.
No super, fajnie. Znaczy super, fajnie. No tak, jak już postanowi... Jak postanowione, to postanowione.
Powiem ci, jak ja bym była na miejscu, bym ci wyrąbała. Ja bym się nie zastanawiała. Najpierw byś dostał w pysk, a potem bym powiedziała, że nie idę.
Jak randka?
Rewelacja.
Udana.